Witam. Najpierw zaczniemy od przygotowania urządzenia do pracy. Najpierw trzeba skalibrować tory wejściowe. Ja je częściowo skalibrowałem już wcześniej, ze względu na to, żeby film nie trwał za długo. Będziemy kalibrować właściwie tylko pierwsze dwa i ostatnie dwa. Najpierw musimy otworzyć w ogóle okieneczko konfiguracji wejść. Musimy ustawić wejścia w tryb na przykład strefy alarmowej, jakiejkolwiek, jednej, dwóch, wszystko jedno. Niech sobie będzie o, w ten sposób. Ustawimy je wszystkie. Jest to konieczne, gdyż inaczej rezystancje poszczególnych linii nie będą wyświetlane w tym trybie, gdzie tutaj jest dwójka nad wyświetlaczem. Zapisuję ustawienia. Tak, wszystko jest zapisane i teraz proszę zwrócić uwagę, że pierwsze dwa tutaj mogą być nieskalibrowane, ja je celowo wyzerowałem, natomiast pozostałe są skalibrowane. Zaraz sobie to sprawdzimy, więc przytykam opornik pomiędzy to wejście PE, czyli 22 i wejście numer 1 i wejście numer 2. Jest to opornik o rezystancji 7,5 kOhma, dostarczony razem z urządzeniem. I odczytujemy sobie tutaj te wartości. To jest taka diagnostyka, to nie jest ukryte przed użytkownikiem. Kalibracja jest dostępna po to, żeby mógł sobie zrobić to samodzielnie w każdej chwili. No więc pokazuje 7,27, więc powinniśmy tutaj dodać, powiedzmy, niech będzie 0,22 na razie dodamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapiszemy 0,48, 49, to my tutaj dodamy jeszcze mniej więcej, o, tak mniej więcej. To jest tak około tyle, ile być powinno, znaczy 0,23 kOhma, z tym, że no może nie dokładnie tak, może to jest troszeczkę ciut więcej, tak jakby to było ciut powyżej 1 setnej. Każde przestawienie o jednostkę, to tak powiedzmy dokładnie kiloomów nie reprezentuje. W tej chwili jest 7,49, 7,50, jest to w zupełności wystarczająca wartość. 7,18, no powiedzmy tutaj dopiszemy 0,3, 0,3 dopiszemy, zapiszemy i zobaczymy 7,40, no nawet dość dokładnie jest. 47, no powiedzmy 32 damy.
O, 49,50 się buja, tak jest. Jest w zupełności, wystarczy 0,33, jeśli damy. No jest mniej więcej w porządku, dlatego że tak jak mówiłem, to powinno być około 1 setnej kilooma, ale jest powiedzmy 1 setna i tam jeszcze troszeczkę jakieś liczby za tym są. To nie jest taka dokładnie okrągła liczba 0,01, no ale wyszło bardzo ładnie. Patrzymy 7,49, 7,50 na pierwszym, na drugim. Dotkniemy sobie trzeciego, 7,49, 7,50, tutaj już jest skalibrowane. Teraz sobie ustawimy dwa ostatnie. Weźmiemy ostatni 7,30, 2, czyli tutaj powiedzmy 18 dopiszemy na razie. O, i się mniej więcej zgadza. 7,49, 7,50, niech tak zostanie. Tutaj chodzi o to, żeby tor wejściowy, żeby każde wejście wiedziało dokładnie, co to znaczy rezystancja 7,5 kOhma. 7,59, tutaj jest na plus na przykład, więc tutaj 7,59, tutaj tak o powiedzmy 0,7 odejmiemy. Powiedzmy 0,51, 0,52 można jeszcze objąć. Trzeba zapisać, bez zapisania on tej wartości nie połknie tak od razu. 7,49, 7,50, bardzo dobrze, wszystko jest w najlepszym porządku. Zobaczmy jeszcze jakiś jeden wcześniej. 19, 7,49, 7,50. Tutaj jest dla niego wartość, nawet dość dużo wyszło, prawie pół kilooma. To wynika z rozrzutu tolerancji rezystorów użytych do budowy urządzenia i z rozrzutu rezystancji w układach scalonych kluczy analogowych. O, tutaj mamy jakąś taką fajną wartość, wejście 17. Zobaczmy jedno wcześniej. 7,50, 7, minus 0,1. Tutaj było ciut. Możemy taką, powiedzmy, możemy tutaj jeszcze jedną jednostkę, jedną setną odjąć, jest 7,5 kg. Jest bardzo ładnie. Jeszcze sprawdźmy sobie jedynkę. 7,5. Sprawdźmy dwójkę, 7,5. Sprawdźmy sobie wyrywkowo jakiś tutaj inny, na przykład trzynastkę, 7,5, 7,52, trzynastka. Tu jest 16, 0,5, 0,52, 16. Można by mu, nie wiem, zrobić powiedzmy 0,15, ale tutaj już to już nie jest wymagana aptekarska dokładność. 0,49 jest tak samo dobre jak 0,52, więc nie za bardzo się proszę tym przejmować, byle to ostatnie miejsce po przecinku było możliwie jak najbliżej.
I tym sposobem skalibrowaliśmy sobie tory wejściowe. I żeby nam ta kalibracja nie uciekła, w przypadku gdybyśmy odtwarzali jakieś wartości, możemy sobie wejść w ustawienia i tutaj wykonać zapis do pliku i zapisać tą konfigurację do pliku i będziemy mieli kopię tych parametrów, które tutaj wprowadziliśmy w trakcie tej pierwszej procedury. No i to by było właściwie wszystko, jeśli chodzi o przygotowanie urządzenia do pracy. W kwestii oczywiście wejść analogowych, bo proszę zwrócić uwagę, że jeżeli dotkniemy teraz tutaj do 21 wejścia, to on nam zgasił te wszystkie diody. Jeżeli puściłem, to nam je zapalił. Mamy odświeżanie co pół sekundy, więc jest dość szybko. Jeśli byśmy co 2 sekundy zrobili, czyli co 2 sekundy byśmy pytali urządzenia, no to jednak to opóźnienie jest dość duże. Jeżeli weźmiemy pół sekundy, to on nam tutaj reaguje znacznie szybciej. Oczywiście w urządzeniu odbywa się to znacznie szybciej. Urządzenie przemiata każde z wejść i gwarantowane jest 300 milisekund, nawet poniżej, że każde wejście jest obsługiwane nie rzadziej niż co 300 milisekund, tak nawet co mniej, co 1/4 sekundy, powiedzmy nawet 250 milisekund, także nie ma obawy o to, że urządzenie przegapi na przykład otwarcie czy zamknięcie. To jest 21 wejść, każde możemy zakodować rezystorem do wartości takiej, aby dało się wykryć, które jest to wejście. Teraz pozostałe parametry dla każdego z tych wejść to są następujące. Co nas interesuje najbardziej? Jeżeli będziemy używali wejścia jako wejście alarmowe, czyli będziemy chcieli sobie rozpoznawać jedną z czterech czujek, to interesuje nas przede wszystkim ta kolumna i ta kolumna, czyli histereza analogowa lub czułość alarmu w kiloomach. To jest wartość domyślna 0,25 kilooma. Oznacza to, że zmiana rezystancji o 0,25 kilooma spowoduje wyzwolenie alarmu. Możemy sobie to ustawić znacznie czulej oczywiście, możemy sobie ustawić to dowolnie z dokładnością do 1/100 kilooma. Proszę poćwiczyć, jeżeli będzie to zbyt czułe, powiedzmy, jeśli rezystancja będzie na poziomie 500, 400, to mogą się zdarzać już fałszywe alarmy.
W przypadku alarmu jest to czułość. Jest to czułość linii, czyli zmiana o ile spowoduje wyzwolenie alarmu, zarówno na plus, jak i na minus. Tak więc dobrze, aby rezystancja linii całkowita równała się co najmniej rezystancji przewodów plus jakiś rezystor szeregowy, powiedzmy w granicach 300, 400, 500, 600, 700 ohmów do 1 kiloohma maksimum. Czyli żeby w każdą linię dodatkowo szeregowo włożyć jakiś określony rezystor, po czym wykonać zwarcie tej linii na krótko kawałkiem przewodu. Zaraz wykonamy to zwarcie, wezmę kawałek przewodu i wejście 21 zewrę w tej chwili. I wejście 21 pokazuje nam w tej chwili 0 ohmów przy kompensacji 0 ohmów, dlatego że no, nasza linia ma faktycznie 0 ohmów, dlatego, bo jest to kawałek przewodu o długości 10 cm połączony pomiędzy PE a wejściem 21, więc w tym momencie jest to 0. Jeżeli włożymy rezystor szeregowy o rezystancji jakiejś tam, to będziemy musieli dokonać kompensacji rezystancji linii tak, aby zejść z tą rezystancją, którą będzie wskazywał ta tabelka tutaj dla konkretnego wejścia, aby zejść do zera i tak być powiedzmy na granicy tego zera. Zaraz, zaraz się tym zabawimy. Tak więc podłączam sobie potencjometr do wejścia numer 21, w tej chwili już skalibrowanego, jeśli chodzi o tor wejściowy, że mamy pewność, że wejście mierzy dobrze. Podłączyłem sobie potencjometr. Proszę zwrócić uwagę, kręcę potencjometrem i co się dzieje w tym momencie? Rezystancja nam wzrasta. Tutaj się przestawiają poszczególne te diody świecące. O, 9 kilo, 10 kilo i w tym momencie już do 12 kilo praktycznie pokazuje i to jest wszystko. No ale załóżmy, że mamy linię naszą, włożyliśmy sobie rezystor szeregowy w linię, powiedzmy taki w granicach o 0,46 kOhma. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ustawimy sobie, jeżeli linia miałaby rezystancję 0, czy tam kilka ohmów, to oczywiście powiększenie rezystancji linii by spowodowało wyzwolenie alarmu, natomiast jest problem, co by się stało w przypadku zwarcia tej linii, więc byłby czasem mały margines pomiędzy wartością tą, która wystąpiłaby w momencie w chwili uzbrajania, powiedzmy byłoby to kilka ohmów, i wartością graniczną, którą jest liczba 0, więc dobrze jest, aby tą rezystancję troszeczkę przesunąć w górę i żeby ta linia jednak miała jakąś rezystancję, żeby zarówno w dół, jak i w górę zmiana tej rezystancji powodowała wyzwolenie alarmu. Ponieważ tutaj jest 0,43 w tej chwili, my musimy sobie to skompensować i musimy sobie ustawić też w granicach 0,43. To tak powinno być, no, nie do końca idealnie. Nie do końca idealnie to jest wejście 21, przepraszam. To jest wejście 21, więc kompensację linii wykonujemy tutaj. Zobaczmy sobie, jak 40 wpiszemy, co się stanie. Jest 200. No mniej więcej jest tak, w miarę dokładnie pokazuje, chociaż jest to 0,01 i tam potem 0, 0 coś tam, tak to wychodzi z wyliczeń. 0,41, zobaczymy, czy już nie pokaże zera. Nie, więc schodzimy jeszcze poniżej i w tej chwili mamy 0. I to jest nasza linia, która ma rezystancję 0,42 kg razem z szeregowym opornikiem, który został tam włożony. Linia ma czułość plus minus 0,25 kilooma, a ta wartość końcowy poziom analogowy nas nie interesuje, bo jest to tylko wartość dla pomiarów analogowych, o tym później. No i teraz cóż, skompensowaliśmy sobie to, tutaj ta wartość, którą na początku błędnie ustawiłem. Zapiszemy sobie to ponownie. I nasza linia jest skompensowana. I teraz jest to prawda 0,4, 0,42 kilo. I teraz jeżeli troszeczkę dodam, to on mi pokazuje, że ta rezystancja jednak podeszła mi do góry. O, idzie mi do góry, idzie mi do góry, idzie mi do góry. A w dół, jeżeli zejdę, to już poniżej zera mi nie zejdzie po prostu. I teraz sobie, o, dodajemy, dodajemy, dodajemy. I na tym polegało właśnie skompensowanie tej linii. Jest to o tyle istotne, no, że linia nie powinna mieć zera ohmów lub nie powinna mieć pojedynczych ohmów czy dziesiątek ohmów, powinna mieć jakąś tam rezystancję. Przyjmijmy, że niech to będzie coś w granicach pół kilo. Najlepsze rezultaty będą, gdy taka linia będzie miała coś około pół kilo, 600 ohmów, może 700, może 400, no byle nie miała za mało.
Jak to wszystko już zrobimy, pokompensujemy sobie poszczególne linie, no to możemy się zabrać za przypisanie poszczególnych linii wejściowych już do stref alarmowych. Możemy sobie każdą ze stref w tej chwili zdefiniować. Na przykład tutaj weźmiemy sobie strefę numer 2, a te wszystkie pozostałe strefy sobie wyłączymy. O, i tak zrobimy, bo chcielibyśmy, aby to był ciekawy pokaz. O, czyli tak, na wejściu numer 1 tutaj będziemy mieli strefę numer 2, albo nawet zamieńmy, żeby tak nam się nie myliło. Tutaj ustawmy sobie strefę 1, a tutaj ustawmy sobie strefę 2. O. I sobie zapiszmy to. I to będzie strefa alarmowa, to będzie strefa alarmowa jakaś tam. I teraz powiedzmy, że mamy jakieś okna otwarte, zamknięte, powiedzmy nie wszystkie są w odpowiednim stanie, powiedzmy tak jak należy. I my sobie teraz, powiedzmy, jedno okno będzie rozszczelnione. O, jakoś tak sobie spróbujemy to uzbroić. Jeśli uzbroimy sobie alarm, to jest 21 wejście, to strefa 2, proszę bardzo, my sobie to uzbroimy. I teraz jeżeli się zmieni nam rezystancja, natychmiast alarm zostaje wyzwolony. Jeszcze oczywiście on dalej nigdzie nie idzie, ale tutaj zmiana, powrót tej rezystancji do wartości jakiejś tam zadanej nic nie zmienia. Żeby to skasować, to z programu komputerowego musimy to kliknąć raz i kliknąć drugi raz. I to by było praktycznie wszystko, jeśli chodzi o kalibrację toru wejściowego, o kompensowaniu rezystancji przewodów linii naszej dozorowej i o ustawieniu czułości alarmu dla danej linii. Tu możemy sobie eksperymentować do woli. Proponuję się po prostu troszeczkę urządzeniem pobawić. Tutaj symulacja jest jak gdyby na bieżąco. Nie trzeba dodatkowych programów symulacyjnych. Od razu symulujemy wszystko na gotowym urządzeniu. Tak więc zapraszam do następnej lekcji, która będzie troszeczkę inna, bo będzie opisywała wejścia analogowe. Dziękuję bardzo.